Pisanie nigdy nie było moim marzeniem z dzieciństwa. To stało się marzeniem w dorosłości. Praca trenerki biznesu okazała się moją wielką pasją i wydawało mi się, że to jest taka praca na całe życie. Uzupełnieniem stało się dla mnie pisanie, które na początku było pasją, na początku było takim właśnie dorosłym, dojrzałym marzeniem, a teraz, po dziesięciu latach pisania, to jest już e, prawie pełnoetatowa praca. Ja opowiadam historię, opowiadam o bohaterach, czasami fikcyjnych, a czasami prawdziwych, takich, którzy żyli w miejscach, w których my dzisiaj żyjemy. Kiedy tworzę scenariusze teatralne, piszę tylko słowa i mogę domyślać się, jak te słowa działają na moich czytelników. Ale kiedy widzę przedstawienie teatralne, kiedy siedzę na widowni i przyglądam się twarzom widzów, to wiem, jak działają te moje opowieści. Każdy nowy projekt traktuję jako wyzwanie. Wtedy, kiedy ja się rozwijam, wtedy rosnę, wtedy poznaję nowych ludzi, tworzę to, co mi serducho takie pisarskie podpowiada. Mój proces twórczy zaczyna się od pomysłu. Jeden człowiek, jedna historia. Potem zaczynam research i zgłębiam jakiś temat, właśnie tę jedną myśl, historię jednego człowieka. Ja już kipię treścią, wtedy zaczynam pisać. Moja obecna twórczość koncentruje się na powieściach historyczno-obyczajowych. Chociaż nie, niektórzy autorzy bardzo narzekają na to, że jest coś takiego jak deadline, to ja się z tego powodu bardzo cieszę, bo gdyby tego nie było, to ja bym pisała absolutnie w nieskończoność. Wsłuchiwanie się w siebie doprowadza nas zawsze do czegoś lepszego, do czegoś fajniejszego, do nowej pasji, do nowej pracy, po prostu do wszystkiego, co pomaga nam jeszcze fajniej żyć. Ja mam jakąś taką szczególną pamięć do, do tego, aby um, zaszufladkować te postaci, te wydarzenia, te gesty, tę mimikę, a potem odtwarzam to y, u swoich bohaterów. A zatem ludzie, ludzie mnie inspirują i ludzie są dla mnie najważniejsi.